Szybkie newsy. Upadek Julian. Piękna Julien wraz ze swoimi
Ej, ja ale widziałem, że ona się w ogóle zaręczyła.
Zaręczyła się. Koniec kontentu u streamerów z pisania na czacie streamerki. Albo i nie. Ciul wie. Co by nie było, redakcja życzy szczęścia. Mikrocypek zbanowany na Twitchu. Sorry, Twix nie pomoże.
Ale lekka faza z tym jest. Andrew Gazda, który robił content z Zonym, chyba wtedy jak Zony był chyba jeszcze, on był chyba jeszcze z tą Julką, nie? Chyba był z Julką. I on z nim kręcił content, to tak jak ja bym się rozstał z Agatą i nagle Tuszol by był z Agatą. No Tuszol by na pewno chciał, ale Agata by się nie zgodziła.
Mikromitoman streamuje obecnie na platformie Kick, która ewidentnie jest bardziej przyjazna dla osób niepełnosprawnych. Czerwona karteczka dla Twitcha za dyskryminowanie mniejszości. Cypek jednak nie stresuje się chyba banicją.
No cześć.
Siemano.
Ty, mikrocypek.
No, a jak? A jak?
No powiedz coś tam mikrocypkowemu.
Co? Nie, nie jestem głodny, jestem rozwścieczony. Zobacz, co tu się dzieje. Nie, ale ja nie udaję. Jestem serio wkurwiony.
Ale mogę przestać udawać, że nie jesteś głodny.
Aha. <laughs> Nie, bo mnie wkurwili, bo mówiłem, kurwa, zamówić tą piastę. Kurwa, za ty nie, bo taką samą masz, kurwa, kierownicę, sześć śrubeczek wystarczy odkręcić, kurwa, mordeczkę i podmieniasz, kurwa. Taki miły streamek miał być, wszystko miało być fajnie, uśmiechnięty człowiek miał być, fajnie się miał se posiedzieć, postreamować, pogadać z widzami, podziękować za subskrypcję, miło spędzić czas. Chciałem pograć w fasolki, chciałem pograć w różne fajne gierki z widzami, no i tyle, no. I tak się, kurwa, nagrałem właśnie.
Mortadele, mortadele, mortadele.
Patrz to w ogóle. Kojarzysz to? W sklepiku szkolnych Andruty?
Kojarzę Andruty.
Masz.
To masz Andruty.
40 kalorii.
No wy tego widzowie nie znacie akurat, bo wy nie mieliście sklepików szkolnych. Nie wiecie, co to są andruty.
Wypróbuj CSGO Skins. Otwieraj codziennie darmową skrzynię i zdobądź super skiny. Z kodem PLANB otrzymasz darmowe 2,5 zł oraz plus 10% do depozytu. Na stronie znajduje się wiele różnorodnych skrzyń. Co jakiś czas pojawiają się specjalne eventy, z których możesz zdobyć epickie skiny. Wypróbuj Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Jeżeli uzbierasz dużo przedmiotów, będziesz mógł je wymienić na dowolny skin dzięki funkcji Exchanger. Wbij na stronę z linku w opisie i sprawdź swoje szczęście.
To jest taki duży opłatek. Ale smakuje tak samo. U mnie było w sklepiku szkolnym. No Madzia, nie wątpię, jak masz 8-7 w niku, nie? Nie, żebym cię atakował, nie? Ale no, tutaj akurat wiesz, tego się spodziewam. To i tak cud, Madzia, że w ogóle masz andruty, kurwa, za tych czasów. Ja jestem 0,7 i miałem to wszystko. Ta 0,7, weź, ty 0,7 miałeś. W salonie chyba. Jak ojciec otwierał, jak po szkole wracałeś. Każdy, kto ma w roczniku wyżej niż 0,0, nie zna życia.
Mikrocypek, kawał
Powrót Sigmy. Mniejszy streamer i zawodnik bitej śmietanki z Ketowiczek powrócił zainspirowany Liver Kingiem. Czatownik kuje dupsko sterydami i zajada się surowym mięsem na swoich transmisjach.
Co jak wymiotowałem po tatarze? No to masz weak geny.
Co to jest, kurwa?
Twój mózg, albo twój mózg <clears throat> jest brainwash.
Bo niektórzy nie mają genu, co pozwala surowe mięso przetwarzać w brzuchu.
U Sigma. Legenda Legend Xoxo miała streama z alternatywką Iwin. Mająca się ku sobie parka, jadła słonego chipsa i coś tam świrowali.
O
Było typowe kłócenie się z innymi streamerami i widzami i tak dalej. A skończyło się na zamulaniu pizdy na lolu. Niektórym starym wyjadaczom się to nie spodobało. Nowa świeża krew Kika, Prorok 21, wyjaśnił Matixoxa od frajerów i muminków.
Nie, nie zasłaniaj, pokaż ją. Jesteś ładną dziewczyną, podobasz mi się. Masz ładny Nie, no ja wam powiem tylko, że to jest przychlast. Naprawdę przychlast. Mając taką laskę, on w gry gra. Jaki fajny content laska, on sobie zmniejszył kamerkę i gry, kurwa, no to przychlast, no to jest debil. I to jest facet? To jest muminek, kurwa.
To ja tak będę za 20 lat wyglądał. Ja już tak wyglądam.
Dzisiejszego pokolenia. Kurwa, ja pierdolę. Zamiast kurwa ją promować,
Czasu, no.
to on się grami podniosło.
Starsi jednak mają to doświadczenie życiowe i mądrego aż miło posłuchać. Prorok, szef i Sigma. Redakcja się z nim zgadza.
A ty nie masz moderatorów, że sam tytuł zmieniasz? Matthew, powracasz tu po kilku streamach nieobecności, coś się prujesz do dobrych chłopaków. Idź może se z Kacprem Eksenem, znajdź se kurwa dziewczynę i niech potem ci da kosza i wróć, tak jak Eksen z podkulonym ogonem. Chociaż Eksena już pewnie nie ma, bo już go pewnie jego pani zawołała na spacer i klepnęła dwa razy w nogę i mówiła Kacper! I Kacperka już nie ma pewnie. Kacperek ośliniony kurwa siedzi, czeka na smaczka, nie? No nie ma go.
Gra sąsiedzi Roblox zaliczyła upadek przez streamerów. Jeszcze niedawno Merga
Ej, 3400 subskrypcji na tym kanale jest? Wielkie W dla was, wielkie W, jak to mówią www, www, www. 3400 subskrypcji.
i ekipka biegali po sąsiadach i robili kontrowersyjne szoty.
Wypuśćcie mnie, wypuśćcie mnie, wypuśćcie mnie. Remek, wypuść mnie, wypuść mnie. Remek, wypuść mnie. Remek, wypuść mnie.
Wiele osób ma bekę, dla innych może być to niesmaczne i wytłumaczy wam to szpec od internetu. Krzysztof Arkwell Sauć.
Ale zauważ, to jest, powtórzę to jeszcze raz, bo za każdym razem jest ten sam wniosek. Content w Robloxie kręci się wokół s**ności z nieletnimi. To się może i ma 18, może ma 15, chuj wie wszystko. No i wiadomo, legendka się tutaj dobrze czuje, nie? Jak w swoim akwarium. Riza może poćwiczyć. Ale kurwa, no znowu, nie wiem, ja jakoś mam... Jest to dla mnie niekomfortowe do oglądania.
Ale jakbym byłbym młodszym widzem, nakręconym, młodym,
Kacuk, dzięki za 16. Ej, czego jest dzisiaj tyle subskrypcji? Jest 20 sierpnia, kurwa. Co wy, kurwa, co się dzieje tutaj? Dzisiaj to chyba wydaje mi się, że z 2,5 tysiąca subów było. 118 subów w 2 godziny. Subskrybujcie ten kanał, widzowie, serio, nie? Przypominam wam, że pod wykrzyknik Prime macie suba za 4 zł.
wiecie, nieokrzesanym nastolatkiem, pewnie bym enjoyował oglądanie czegoś takiego.
Nie.
Tak jak Krzysztof pomyślało również więcej osób i kultowa gierka, co generowała setki bekowych szotów, usunęła z domku łóżka oraz łazienkę, by było mniej pola do żartowania. Ponadto organizowane są łapanki przez moderację serwera.
Exotic.
I'm from Portugal, I'm Cristiano.
I'm from Argentina. What the shit?
Oho.
Zapalmy znicz sąsiadom Roblox, a my lecymy dalej.
Cześć Dawid, według moich obserwacji przez ostatnie kilkanaście streamów wynika, że ostatnio jesteś strasznie nadpobudliwy i bardzo szybko wyprowadzasz się z równowagi. Dawid, chciałbym szczerze dowiedzieć się, czy na pewno wszystko jest u ciebie okej. Naprawdę się martwię o ciebie. No wkurwiam się, wkurwiam się. Ale takie jest życie.
Został napadnięty przez zbirów na mieście. I to nie byle jakich zbirów, bo policyjnych zbirów pod przykrywką.
Mocy.
Halo, policja! Policja!
Ty, ale kiedyś byłem w Poznaniu z 2 miesiące temu, to tak była zbiórka pod jakimś klubem, jakichś 20 kurwa.
Dzień dobry.
Co? Za co? Nie pogadaj. Ale jaja.
O kurwa jajca.
Nie. Nie.
Kubik, dziękuję za 14.
Snajperzy. Wiecie, co najlepsze było? Że ja halo, policja.
Okazało się, że gównażeria nie wyciąga wniosków i powtórzył się prank bombowy u Azdusa w nieco lżejszej wersji. Bandura mówi, że nie odpuści gnojkowi.
Co o co chodziło, co chodziło? No kurwa, no... Co mam mówić? No jakaś kurwa jebana zadzwoniła, że mam pistolet kurwa, i wymachuję bronią na Starym Rynku. Ale spokojnie. Jutro zadzwonię w pewne miejsce i znajdę... Zastrzeżonego dzwonił, ale ja zrobię tak, że znajdę jego numer.
Dawid, spróbuj odpalić antycheata Faceit. Nawet mi nie pierdol, że może restartować kompa, bo ogólnie walę takiego kopa wtedy, że jest koniec świata, jeśli będę musiał zrestartować komputer. Baron, proszę wyjść z plecaka z narzędziami. To nie jest miejsce dla kota. Wejdź se do tego. Masz, pudełko Lego se wejdź. Proszę, masz, chodź. Wyciągnę ci nawet to Lego. Masz, chodź. Proszę bardzo, proszę, tu masz. Za małe, nie? Za małe na kotka? No nie, za dobre jest. Już kurwa siedzi człowieku, tylko mu ogon widać. No. Już kurwa, kot w Lego. Go się nie uduś! Kumacie, żebyście go nie znaleźli, że on jest na przykład mistrzem wchowanego? Rubi, gdzie jest Baron? Rubi, chodź. Gdzie jest Baron?
Gdzie jest baron? Nie ma kota? Nie ma kota? Schował ci się. No schował się, schował się. A, wyszedł, wystraszył się głupek. Chodź, nie bój się. Masz. Masz tutaj. Tu sobie możesz wejść. Masz. Wejdź sobie. Nie, dobra, nie chcę mi się sprzątać w tym pokoju. Sięgam, to jest taki rozpierdol, że jest koniec.
<clears throat> Także na spokojnie. Będzie miał jak tylko dojdę do tego, z jakiego numeru dzwonił. A dojść parę mam. To tak uprzykrzy życie, że do końca życia zastanowi się dwa razy, jak to zrobi.
Chłopaki ogólnie byli na mieście, bo znowu robili projekciki z hangaru bungee. Tym razem związali się łańcuchami i żulili w Chained Together.
Aż nie ukończymy gry, czyli jak komuś zachce się siku, kupę, cokolwiek, idziemy razem.
Ostrzegam, że dzisiaj rano nie mogłem się wyspać.
Oby sraczka była po żarcie.
Były też kary, na przykład kula paintballowa.
Gotowe?
Kolejny pomysł ukradziony Opaśnikowi. Opaśnik Jakub Japczan Piotrowicz dostał demonetyzację całego kanału z vlogami, że niby rzekomo nie on prowadzi swój własny kanał i nagrał kultowe odwołanie po angielsku.
Taka ciekawostka, Tuszol na filmie z Majshim ma wyłączone zarabianie, ponieważ AI YouTube'owskie szczytuje Majshiego klatkę piersiową nagą jako cycki kobiety. To taka ciekawostka.
Musiałem po angielsku to nagrać, nie? Kurwa.
And owner of the YouTube channel Japczan. You can see here. It's my channel. You see YouTube Studio. Look, it's my. I am Polish influencer, musician. I make a lot of music. I am a Polish streamer too, and also YouTuber. I am the creator and owner of the YouTube channel Japczan. Here you can see, I show for you YouTube Studio page.
Jak czyta.
I don't understand why my channel was demonetization, because it's really my own channel.
Owner and creator of channel Japczan anyway add now videos on this channel, so he played Formuła 1 with Kuniold.
A my będziemy z flagami jeździć, Dzinold?
Tak.
Ale z realistycznymi?
Kurwa, nie zagaduj mnie teraz, jedziesz to kurwa jedź! A nie pierdolisz mi o flagach!
Dziadek dwóch rzeczy na raz nie umie robić?
No i chuj. Dobra, z***bym cię, no teraz to bym cię byłem trzeci. Jestem kurwa ósmy.
A który jesteś?
No niech se chłopaki szaleją na kierownicach w formule, niż potem odpieprzają na drodze, bo chory psychol Bonkol z zimną krwią o mało nie potrącił na drodze Bogu ducha winnego dziecka. Gębicz TV miało rękę na pulsie.
Uwaga! Boże święty, Boko Stopcam! Record video! Nie mogę, co to było? Boko prawie zabił dziecko!
W domu Gębiczów nie jest jednak ostatnio wesoło. Przez influencerów, którzy non-stop chwalą gambling, coś się ruszyło w Awmusi Gębicz. Oliwia ostatnio jest notorycznie łapana na uzależnieniu od gamblingu. Tu raz se gra przed obiadkiem sama w pokoju.
Czy ty jesteś jakaś pojebana? Jest 15, ty kurwa na total siedzisz i kręcisz kurwa ruletą, jesteś jebnięta. To już jest choroba.
W dziewczyna.
Tu zapomina zamykać karciochy przed odpaleniem streama.
Ja wam mogę pokazać na przykład, co moja Agatka mi sprezentowała dzisiaj. Kochana, zna moją pasję. I mówi tak: kochanie, pamiętam, mówię, jak ostatnio ci się powiedziałeś, że bardzo ci się podoba taka jedna rzecz, co jeden z naszych znajomych ma. I mówi, tutaj ci kupiłam, żebyś miał, jak będziesz z chłopakami sobie w Warszawie chodził. Żebyś miał sobie od czego odpalać papieroski. Bo w kasynie zawsze palę papieroski normalnie. Zippo! Z ruletą. Tylko muszę je jeszcze... A? Wow! To ma jeszcze plecy! Patrzcie! Normalnie masz cały układ. Zero szpil do maksa. Woda heli. Chujstwo straszne, bo zaraz ci wyparuje ta benzyna. No to se kurwa dolewasz potem przecież. Przecież to se to wyciągasz, ale jakoś się to wyciąga, kurwa. Dobre, co?
I'm looking for someone. Common story around here. Someone you care about or someone you hate?
Kurde, ale realna grafika, co jest?
What say you, Miss
Ty, to jest ta, co na scenie stoi.
Ej, Gucio też nie przeszedł w ogóle, chyba nie miał na Kicku streama, nie? On cały czas jest też na Twitchu.
Tak? Ta po prawej. Nie, nie wiem, czy to jest film, kurde. A dobra, to jest serial, ja pierdolę.
Tuse Ortiz siedział na jakiejś strzelnicy. Demons powiedział dla widzów, że
Dzisiaj miał rozmowę z Twitchem, gdzie musiał NDA podpisać.
będzie na evencie w Warszawie, to widzowie specjalnie puszczają przeróbki AI i robią szoty, żeby miał przejebane ulegi.
Ciekawe.
Event jest 30 sierpnia w Warszawie.
Witam, tu Kamil Amura, pseudonim Demons 1. Poświadczam, że pierdolę Legię Warszawę i ich spierdolonych kibiców. Jak chcecie się napierdalać, zapraszam na event Polek w Warszawie 30 sierpnia.
Suchar typowe gderanie, na którym dowiedzieliśmy się, że Luki coś szponci z tym młodym, bo sam młodziutki rzekomo zgłosił się na Messenger do Sucharity i powiedział, że Luki mitomanii. Tłumacz się, Stefek. Mówił też, że próbował ugrać Unbana Taziego na Kiku, ale nie da rady. Gadanie z małoletnimi jest tam dość mocnym wykroczeniem.
Od razu uprzedzam pytania, pogadałem o tym Tazym, jeszcze off-stream. No powiedział mi po prostu, że nie chce mi jakby zdradzać, co tam dokładnie w systemie mają, no bo to sprawa pomiędzy nimi a Tazym. No ale jakby zweryfikował to, że tak, że dobrze powiedział, że don't talk.
Nie no, w tym pokoju się już tylko zostaje nasrać, nie? Agata, ja mam dosyć, musimy się stąd wyprowadzić. Zobacz, co się dzieje w pokoju. Nie mam siły, nie? Naprawdę. Mam chyba załamanie psychiczne. Potrzebuję znaleźć jakąś nową miejscówkę.
Przecież i tak ja to kurwa posprzątam.
Nie, ty tego nie posprzątasz, ja to posprzątam. Nie wiem, ale już mi jest... Serio, jest gorzej ze mną.
Ja ci coś zrobię do jedzonka.
Nie, nie, nie daję już rady.
No już.
Kocham cię.
Powiedział mi, że doradził mi, żebym lepiej może nie zadawał się z takimi ludźmi jak Tazy.
XXXTentacion oszalał od nawalania w Lola dzień i noc. Ze spokojnego szacharza w uzależniony wrak człowieka z wybuchami estrogenu.
Pierdolę, stream dzisiaj, dopóki nie bije mastera. Będzie 48, to pierdolę 48, a będzie 72, to zrobię 72 4 czasu, kur... 72, to kur... 56, jak będzie trzeba, rozumiesz to kur... 12,
Jak coś to grał 16 godzin, czyli mniej więcej tak jak codziennie i po prostu zakończył streama w Diamencie trzecim. Rudecki oszalał i mamy dowód, że to ta gierka pierze mózgi streamerom. Dla kontrastu miło czas z przyjaciółmi na kajaczkach spędzał Aleksander Randombrus Kardaś, pełny uśmiechu i energii z Azdusem i Netrodalem hasali na świeżym powietrzu.
To teraz zrób sobie helikopter nad głową, to co masz w prawej ręce, to daj do lewej ręki. Świetnie, tak jest prawidłowo. Raz wystarczy, dobra. I teraz masz już wiosło prawidłowo.
Nie, no to wszystko to farmazony. Oczywiście Bruce po 2 minutach od wejścia do kajaka musiał ziewać i zażyć cukier, co by nie omdleć.
Zoba im góra Eveninga. Kup babie taką koszulkę, będziesz jeszcze bardziej zakochany. Ale Agata ma takie koszulki.
Pierdolę. Zmęczyłem się już. No muszę już popić kolki, zmęczyłem się.
A w ostatnim odcinku mówiliśmy, że walnął uninstall na Lola i zmienia się na bycie IRL streamerem. Gówno prawda, nauk wygrał. XN miał rację.
Podejmuję ostatnią decyzję moją w życiu.
No za tydzień wróci, nawet szybciej, nawet kurwa jaki tydzień, jutro, pojutrze.
Odinstalowywuję tą grę.
Brusik odkąd wrócił z kajaków to ino gra w Lola aż fruczy. Żółta za mitomanię. Ale był też inny lolowiec, który wybrał się na siłkę z Davikiem, Cincrowest.
Się skończyłeś?
Widzów, no.
Jaka jest różnica z tym, że ty się skończyłeś?
Jaka?
Że prędkość się kurwa nigdy nie zacznie.
To właśnie Davik udowadnia, że da się być dowalonym jak Hulk koksem i ciupać w gierki.
Czekaj, czy ty jesteś na Cyprze i grasz w Lola?
Ale zaraz pójdziemy, może coś zjemy na mieście. A jak?
Ja...
Chcę być najlepszy, to muszę, powiedziałeś, 11 godzin dziennie grać.
A drużynka jego podopiecznego Cinkrofa zaorała w Rift Legends i obecnie są najlepszą drużynką. Mogą sobie podtrolować teraz gierki, bo i tak mają pewniaka, że dojdą do finału.
Ojciec Włodara.
Myślą o wpuszczeniu mamuta z ławki.
Myślicie, że Mamon kiedyś miał Diamond 3 na FlexQ, czy nie? Bo jest opcja dopisać go do drużyny na ostatni mecz.
Mi się to podoba.
Nie miał nigdy.
Kurwa.
Ale szczerze, jak mamy trochę czasu, to ja mogę zagadać z Dawidsonkiem i to jest do zrobienia.
To rozkmina. No to
Bo Dawidsonek go kiedyś do D4 wrzucił.
Wrzucił go do D4?
No dobra,
Wrzucił, tak, był w D4 mamon.
Ej, ale to zagracie.
No to git, no to jak wrzucił, to git, no to
Plotki na dzielni chodzą, że Mamut ponoć ma ukryte konto z diamentem 3, na którym se ciupie poza streamami.
A Mamon nie ma hidden konta w diamencie jakimś?
No właśnie wydaje mi się, że on miał kiedyś hidden konto, na którym grał na off-stream. Też mi się tak wydaje.
No, też mi się tak wydaje właśnie.
No właśnie on miał hiddena, ty to...
Dobra, o tym lolu, jebać tego lola, bo ja o tym lolu to chuja ogarniam. I z tym lolem.